Witajcie! Jeśli bliskie są Wam tematy butów i torebek, to dobrze trafiliście, ponieważ w tym filmiku opowiem Wam o modnych w tym sezonie właśnie butach i torebkach. Zaczynamy od długich butów tuż przed kolano, czyli trend, który bardzo fajnie podkreśla stylizacje letnie. Jeśli się zastanawiacie, czy tego typu buty długie są dobrym pomysłem na lato, to odpowiem Wam, że tak i nie. To wszystko zależy tak naprawdę od tego, z czego te buty są wykonane, jaki mają fason, ale także od tego, gdzie się w nich wybieracie. Z drugiej strony, jeśli popatrzycie, no to na przykład kowbojki są to buty, które raczej nam się kojarzą z Teksasem, a tam raczej nikogo temperatura ani słońce nie oszczędza. Natomiast wracając teraz do wybiegów i właśnie długich butów, to na pokazach pojawiły się zarówno buty całkowicie kryte, ale także takie z wycięciami tuż przy stopie. Drugi trend to buty skarpetkowe, czyli buty z materiałową cholewką, która ściśle przylega zarówno do stopy, jak i do łydki i wygląda właśnie jak skarpetka. Ten trend to oczywiście nic nowego, natomiast w połączeniu ze spodniami, które mają nogawkę szerszą, ale też i krótszą, tworzą po prostu idealny duet. Ale wracając do wybiegów, warto zwrócić uwagę na buty skarpetkowe w wersji kabaretkowej, które pojawiły się na wybiegu Stelli McCartney czy też u Chanel. Trzeci trend to satynowe buty, które podobnie jak satynowe ubrania, oczywiście nie wszystkie, dodają takiej nutki ekskluzywności. I tak naprawdę lato to najlepsza pora na tego typu buty, chociażby dlatego, że nie pada deszcz, a przynajmniej nie tak często. Kolejny sezon trendy będą platformy. I to zarówno te płaskie, ale również na obcasie.
Z sezonu jesień-zima 22 przechodzą koturny. I to właśnie koturny stanowią świetne rozwiązanie dla osób, które nie do końca swobodnie czują się na obcasach. Dalej modne są buty ze spiczastym czubkiem, zarówno czółenka, jak i botki, czy też buty o wysokiej cholewce. Tego typu buty świetnie pasują do szerokich spodni, także tych jeansowych, które są modne w tym sezonie. W dalszym ciągu trendy będą buty o metalicznym wykończeniu, szczególnie te złote lub srebrne. I to właśnie złote lub srebrne sandałki to idealne rozwiązanie, jeśli szukamy butów, które będą pasowały kolorystycznie do większości stylizacji, a także do wielu okazji. Kolejny trend tego sezonu to japonki, w szczególności te na obcasie, oraz buty z paskiem na paluch. I jeśli mam być z Wami szczera, to japonki są wygodnymi butami. Oczywiście nie wszystkie i nie zawsze, ale w momencie, kiedy mamy do czynienia z japonkami na obcasie, to trzeba wziąć pod uwagę, że stopa zawsze zjeżdża trochę w dół. I kiedy tak stanie się w takim typie butów, to niestety ten pasek może zacząć wrzynać się między palce.
Buty Mary Jane znowu wracają jako trend. Kiedyś tego typu buty występowały tylko w wersji płaskiej i nosiły je głównie dziewczynki. Natomiast z czasem moda zmieniła to i w tym momencie mamy różne wariacje odnośnie tych butów. I jak sami za chwilę zobaczycie, niekoniecznie kojarzą się one już z małymi dziewczynkami. Na kilku wybiegach pojawiły się buty z kokardą, z taką drobniutką, która dodaje właśnie delikatności, ale także sprawia, że te buty wyglądają ciekawiej. Natomiast na pokazie domu Chanel pojawiły się buty, które są połączeniem modelu Mary Jane właśnie z tą kokardką i to niestety sprawia, że one wyglądają trochę bardziej dziewczęco, a przez to mogą sprawić, że stylizacja będzie wyglądała infantylnie. Czas przejść do omówienia trendy torebek i tu zaczynamy od dużych toreb, które może nie są tak ogromne jak kilka sezonów temu, ale sądzę, że są dalej stosunkowo pakowne. Trendem z wybiegów są mini torebeczki, niektóre tak malutkie, że jedyne chyba co do nich można włożyć to kartę plus pomadkę w takich standardowych wymiarach. Jeśli chodzi właśnie o takie malutkie torebeczki, to raczej podeszłabym do tego tematu jako element ozdobny stylizacji. Kolejny sezon modne będą torebki o metalicznym wykończeniu, które projektanci zaprezentowali jako dodatek do stonowanych stylizacji, ale także jako element metalicznych total looków.
Tak jak rok temu trendy będą torebki pokryte kryształkami, a teraz dołączyły także torebki pokryte cekinami. I tego typu ozdobne torebki bardzo ładnie będą wyglądały przy takich stonowanych stylizacjach. Mam wrażenie, że w propozycjach na ten sezon zdecydowanie dominowały torebki z rączką czy też z ramionczkiem dostosowanym do noszenia w ręku. Kolejny sezon modne będą torebki w stylu hobo, tak zwane torebki włóczęgi, czyli takie o kształcie półksiężyca z paskiem na ramię. Ale jak za chwilę zobaczycie, obecnie projektanci tworzą tego typu torebki z paskiem, który raczej nie nadaje się do noszenia na ramieniu, a do noszenia w ręku. Dalej modne są torebki z paskiem w formie łańcuszka.
Tak jak w sezonie jesień-zima 22, dalej są modne kuferki. Już kiedyś wspominałam w jakimś filmiku, że tego typu torebki ze względu na sztywną konstrukcję trzymają formę, ale też wyglądają na dużo bardziej eleganckie niż inne typy torebek. Jeśli oglądaliście mój film o trendach na sezon wiosna-lato 23, to wiecie, że trendy w tym sezonie jest denim, a co za tym idzie także jeansowe torebki, które stanowią jeden z elementów jeansowego total looku w tym sezonie. Ostatni trend, a w zasadzie może nie tyle trend, co torebki, które pojawiły się na wybiegach i uznałam, że chciałabym Wam je pokazać w tym filmiku, to między innymi takie szerokie pasy z naszytymi nakładanymi wielkimi kieszeniami, noszone na biodrach z kolekcji Miu Miu, czy też na przykład szerokie pasy, które mają naszyte torebki z kieszeniami i noszone są na ramionach z kolekcji Burberry, czy też duże sakwy noszone na pasku z kolekcji Ferragamo. Tak oto dotarliśmy do końca trendów butowo-torebkowych na sezon wiosna-lato 23. Jeśli ten film Wam się podobał, to oczywiście łapka w górę i subskrybujcie mój kanał, jeśli jeszcze tego nie robicie. A teraz pozdrawiam i do zobaczenia w kolejnym filmiku.